Cześć, witajcie. Dzisiaj recenzja takiego oto zestawu z LEGO Marvel z filmu Spider-Man Bez drogi do domu. Jest to zestaw o numerze katalogowym 76195 i jest to smoczy dron Spidermana, tak on się prezentuje. Dostajemy tutaj minifigurkę właśnie Spidermana, Vulture'a oraz do niego skrzydła. No i pojazd dla naszego Spidermana, jakim jest dron, który został uwzględniony w nazwie. Zestaw ten premierę miał 1 października 2021 roku, więc już spory czas temu. No i jego cena katalogowa wynosi 90 zł bez jednego grosza. Aktualnie najniższa cena na rynku to 79 zł, więc i tak jest poniżej ceny katalogowej. Ja ten zestaw, z tego co pamiętam, kupiłem za 69 zł ileś tam groszy, więc i tak poniżej ceny katalogowej. No a dzisiaj się mu przyjrzymy. Minifigurki zabrane i uznałem, że zostawię skrzydła Vulture'a tutaj, no i je teraz przewróciłem, ponieważ jest to konstrukcja również, którą możemy sobie odczepić, no i od nich sobie zaczniemy, tak ona się prezentuje. Naprawdę super i według mnie są to najlepiej wykonane skrzydła Vulture'a. Naprawdę mi się podobają, pomimo że tutaj jest naprawdę dużo naklejek, no bo na jedną stronę wychodzi tutaj aż 5 naklejek, no to łącznie 10 plus z tyłu jedna, 11 naklejek na same skrzydła, ale one naprawdę wyglądają super. Tutaj wielkie wirniki, tutaj takie zastosowanie, żeby było skrzydła jak u sępa. No i na spokojnie Vulture może się tutaj podpiąć dzięki temu przeźroczystemu elementowi. Tutaj po prostu go podpinamy, no i w ten sposób Vulture może sobie latać. Od tyłu trochę płasko, ale tutaj chociaż to dali takie dwa elementy. Naprawdę skrzydła udane, mi się podobają. No ale główną konstrukcją w tym zestawie jest dron Spidermana, który w ten sposób się prezentuje. Kolorystyka czarny i złoty, czyli tak samo jak minifigurka. Zestaw ten jest niekanoniczny, ponieważ nigdy takiego drona nie zobaczyliśmy w MCU. No ale co z tego, tak on się prezentuje. Naprawdę kształtem przypomina drona, tak, oraz pająka, no ponieważ jeżeli tak go ustawicie, to definitywnie widać, że tutaj to ma kształt pająka. No i tak on się prezentuje. Tutaj mamy kokpit, do którego oczywiście minifigurka Spidermana sobie na spokojnie wejdzie. No teraz on ma pajęczynę w ręce, ale hops, zamykamy to, dajemy szybkę, no i jest dron. Więc tutaj na spokojnie minifigurka sobie może siedzieć w środku. Żadnych wyświetlaczy nie ma, po prostu siedzenie i tyle. Tutaj mamy stud shootery, więc Lego musiało gdzieś je upchnąć, ale to również dodaje tutaj funkcji zabawowej temu zestawowi, więc to na pewno na plus. Z góry mamy logo Spidermana, oczywiście Toma Hollanda, który gra naszego teraz Spidermana w MCU. Tutaj cały jego jakby odwłok tego pająka drona możemy sobie do góry podnieść, no ale to tylko dlatego, że po prostu to tutaj musi być w dół, jakoś to musieli zamocować, ale też jeżeli to odchylimy, ułatwia nam to dostęp do ukrytego z tyłu schowka, w którym znajduje się, uwaga, uwaga, taki oto mini pajączek z żółtą diodą u góry, więc po prostu fajnie. Kolejna funkcja zabawowa. No i tutaj jeszcze z tyłu mamy taką oto długą linkę w kolorze złotym, czyli tak samo jak pajęczyna Spidermana, więc po prostu to jest też jakaś pajęczyna, która tutaj właśnie wychodzi z tego drona, więc to też umożliwia jakąś tam zabawę. W każdym razie możemy to tutaj stąd wyjąć jak najbardziej. To jest do odczepienia, no lub po prostu jakoś tym jeszcze możemy poruszać. No i tutaj skrzydła również są naklejki, są one obracalne jak najbardziej. Myślę, że gdyby tak szło, dodałbym tutaj elementy Power Functions, czy jakoś tak się to nazywa, i sprawiłbym, żeby ten dron mógł zacząć latać. Czas przyjrzeć się naszym minifigurkom, a tak prezentuje się Spider-Man Toma Hollanda w jego stroju, tym odwróconym. Kolorystyka czarny, złoty, no i tutaj jest szary, ale no to tylko żeby było pokazane jakby detale, ponieważ gdyby strój był cały czarny i tylko złote paski, no to słabo by to wyglądało, a ten szary dodaje po prostu detali. Mamy tutaj pajączynę, mamy kilka wariantów i możemy sobie zbudować co chcemy. Mamy na przykład taki wariant tutaj z rozszerzoną pajęczyną, tutaj taki, no i po prostu jeszcze mamy później Spider-Manowe kajdanki oraz takie małe, więc jakie chcecie sobie zbudować pajączyny, takie sobie możecie właśnie zbudować. Ja tutaj akurat wybrałem dla niego taką, ale już to odczepiamy. No i przechodzimy do omówienia. Naprawdę Spider-Man wygląda super, jak powiedziałem, te szare elementy dodają tutaj fajnych detali. Mamy na środku logo Spidermana. Jest to ten strój po prostu zwykły, czarno-czerwony, tylko w odwróconym jakby, jak on się prezentuje pod spodem. Z tyłu również logo Spidermana trochę powiększone, no i tutaj te logo to ewidentnie pokazuje jakby podobieństwo do drona, którego przed chwilą wam pokazywałem. No i to po prostu to właśnie o to mi chodziło, że ten dron wygląda jak pająk właśnie z loga Spidermana. Mamy jakiś pas, jedno z pełno złotych sieci oraz jakieś tutaj urządzenia na ręce, ponieważ to raczej nie jest to, ale jeżeli oglądaliście film, to wiecie, że Spider-Man miał takie coś na ręce, dzięki czemu mógł łapać wrogów. No i po prostu minifigurka bardzo ładna i jest ona warta zakupu. Drugą minifigurką jest Vulture, który jest z filmu Spider-Man Homecoming, więc nie wiem, dlaczego go dali w tym zestawie z No Way Home, ponieważ to się nawet nie pojawił w tym filmie, no ale co zrobimy? Na wyposażeniu otrzymuje on tutaj pistolet, w który jest posrebrzany, oczywiście tutaj z fioletowym groszkiem, a w drugiej ręce ma klejnot fioletowy, więc naprawdę tutaj akurat super wyposażenie. Zielone takie oliwkowe nóżki, torsik bardzo ładnie zadrukowany, jest to taka skórzana jakaś Kurtka tutaj z futerkiem, naprawdę super, taka idealnie do pilota właśnie, którym jest Vulture. Tutaj ma on kask z przeźroczystymi goglami. Oczywiście tutaj taka maska, jaką mają piloci. Nie wiem, jak to się do końca nazywa, czy to ma jakąś nazwę. No i oczywiście możemy sobie odpiąć główkę, która mi się strasznie z czasem tutaj przymocowała. No i co, tak ona się prezentuje. Z jednej strony, no ogólnie główka jest zabudowana cała w takiej jeszcze ochronie, ale tutaj z jednej strony mamy nadruk, w której widać twarz, uśmiech Vultura, no a z drugiej strony już widzimy, że Vulture jest zły i ma te zielone oczy, więc teraz włączył ten tryb właśnie latania, no i po prostu lata i ma ten jakiś noktowizor, czy jakoś to nazwijmy. No a tutaj jeszcze widzicie kurtkę z tyłu, jest to futerko oraz takie coś, co może być jakimś oczywiście spadochronem lub po prostu to jest to, gdzie niby by miały iść skrzydła, no ale to i tak zostaje później zasłonięte przez ten przeźroczysty element, który dajemy Vulturowi, żeby mógł sobie podpiąć skrzydła. No i tutaj wam to jeszcze pokażę. Mamy to, tutaj mam skrzydła i po prostu się podpinamy, no i w ten sposób Vulture może sobie już lecieć. Czy poleciłbym zakup tego oto zestawu z LEGO Marvel? Myślę, że tak, ale to już zależy od gustu. Jeżeli chcielibyście tylko minifigurki, no to już tutaj wam polecam znaleźć się na internecie, ponieważ one jakoś nie będą zapewne drogie. Nie znam się na tych cenach bricklinkowych, jak one wyglądają, no ale w każdym razie dwie minifigurki, więc jeżeli chcecie kupić sobie już do tego cały zestaw, no i mieć też takiego drona, który wygląda w miarę ok, no i mi po prostu stoi na półce i nic więcej, to możecie kupić, ale jeżeli nie, no to same minifigurki, jeżeli tylko po nie chcecie sięgnąć. Myślę, że zestaw udany i dziękuję za oglądanie do samego końca i widzimy się już w następnym odcinku. Cześć!